Cześć, jestem VapoManiak i dzisiaj odpowiem na pytanie, jaka temperatura waporyzacji jest najlepsza. Oglądaj do końca. Kiedyś nagrałem dla Was film o roli temperatury w waporyzacji, o tym, jak to się wszystko zmienia w zależności od temperatury, więc teraz nie będę się na ten temat zbytnio rozwodził. Zamiast tego opowiem Wam, jaka temperatura moim zdaniem sprawdza się najlepiej. Na wstępie drobne zastrzeżenie, jeśli jesteście początkującymi pacjentami medycznymi, no i lekarz zaleca Wam waporyzować na przykład w 170 czy 180 stopniach, to tego się oczywiście trzymajcie. I dopiero z czasem, kiedy się nabierze już pewnego doświadczenia i tolerancji, no to można poeksperymentować z temperaturą, aby znaleźć ten dla siebie. Natomiast nie traktujcie tego w żadnym wypadku jako jakiejś porady medycznej, prawda? No, w każdym razie dla mnie taką idealną temperaturą jest przedział pomiędzy 190 a 200 stopni. No i tak naprawdę to się różni od waporyzatora. Na przykład Riserów lubię używać na stałe na 200 stopniach. Moim zdaniem to jest optymalna temperatura dla tych waporyzatorów. Podczas gdy na przykład Ventiego używam na 190 stopni, a Tiny Mite'a na jakieś właśnie 195 powiedzmy. No i to jest dla mnie taki złoty środek. Tak czy tak, temperatura w tym zakresie jest moim zdaniem idealna, bo jest wystarczająco wysoka, aby wydobyć większość pożądanych substancji, ale jednocześnie wystarczająco niska, aby smak był świetny, no i całe doświadczenie było maksymalnie nieszkodliwe dla zdrowia. Ja osobiście najczęściej robię tak, że zaczynam inhalację na temperaturach niższych, na przykład około 180 stopni, żeby korzystać ze wspaniałego smaku, który jest na początku i z działania terpenów z tym związanego. No a następnie w drugiej części inhalacji zwiększam tą temperaturę właśnie w okolicy tych 195-200 stopni, żeby efektywnie wydobyć wszystko, co to z tego suszu wydobyć chcę. No i na tym kończę.